Odpowiedzialność. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty sedna. Piątka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Król mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka mieczy. Na spodzie talii jest królowa buław. I to może być tło czytania. Może być grubo. Sedno, piątka kielichów. To jest żal, strata, rozstanie, łzy, okres samotności, depresja. Człowiek tkwi w przeszłości i nie potrafi wyzbyć się z ogromnych emocji. Człowiek podjął nieprzemyślaną decyzję. Mógł myśleć o śmierci. Rodzina jest skłócona. Albo kogoś porzucił. Albo my zostaliśmy porzuceni. Tutaj też było poświęcenie. Poświęcenie kogoś, aby z kimś być. A co najgorsze, że to było dobrze przemyślane przez nas. To też jest poświęcenie się dla kogoś, kogo się kocha. To też jest związek z kimś, kto nie darzy nas uczuciami. Być z osobą, którą nie kochamy, to trzeba być mocnym zawodnikiem. Szacun. Co wychodzi naprzeciw? Król mieczy. To jest surowość. To jest problem ze zmianą punktu widzenia. Nawet jeśli człowiek jest w błędzie, ale stoi przy swoim, pomimo wszystko. To też są starania. Za wszelką cenę chcemy podporządkować sobie inne osoby, pozostając wobec tych osób bardzo krytycznym. Tutaj też jest problem z prawem, z dokumentami. Coś się ciągnie. Tutaj należy być ostrożnym i nie poddawać się manipulacji. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka mieczy. Otwórz oczy. Nasze wewnętrzne blokady, lęki powodują naszą duchową blokadę. Tracimy kontakt z rzeczywistością. Spójrz na coś, co przetrwało, bo być może znajdziesz w tym więcej wartości, większą wartość. Ja zawsze mówię, że każdy z nas odpowiada za siebie, za swoje błędy i jest kowalem swojego losu.
Patrząc na ten rozkład, to uważam, że potrzebujesz pomocy. Pomocy specjalisty. Skorzystaj z pomocy. Lub ze mną możesz się skontaktować. Kontakt do mnie jest pod filmem. Ja Ci otworzę oczy. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.